Sługo zły i leniwy. Tak Jezus zwracał się do tych, którzy nie myśleli o tym, jak dobrze wykonać swoją pracę, by ich pan, ich pracodawca miał z nich prawdziwą korzyść. Tu mamy symbol takiej skrajnej głupoty i lenistwa. Jakiś pracodawca polecił robotnikom wyciąć to drzewo. No, rzeczywiście drzewo wycięli, ale przez swoją bezmyślność i zaniedbanie, a być może lenistwo, bo im nie chciało się linami pociągnąć tego drzewa spadającego w drugą stronę, stwierdzili, pewnie się nic nie stanie. No i stało się. I ktoś zrobił wcześniej piękną balustradę, a ktoś głupi ją zniszczył. Rzeczywiście po okresie komunizmu w Polsce etos pracy sięgnął, można powiedzieć, błota czy ziemi. Czy nasze pokolenie potrafi jeszcze odbudować solidność pracy? To jest zadanie polskich chrześcijan. Zobaczcie, w państwach protestanckich całkiem inaczej podchodzi się do swoich obowiązków, swoich zadań i do swojej odpowiedzialności przed pracodawcą. Pracownik szuka dobra swojego pana, nie tylko 2000 się należy, czy się stoi, czy się leży. Ale musisz tak pracować, żeby twój pracodawca miał z tego korzyść. Chrześcijanin dokłada jeszcze drugą motywację. Żeby mój Bóg był ze mnie dumny, żeby był zadowolony, żeby moje świadectwo także w pracy pokazało innym, że ja pracuję nie tylko dla siebie, dla jakichś ziemskich korzyści, czy nawet nie dla ziemskiego pracodawcy. Ja pracuję, ponieważ mój Bóg mnie stworzył i czyni mnie odpowiedzialnym. Chcę zrobić to, co robię, jak najlepiej. Jak dla mojego Boga, jak dla mojego Pana Jezusa Chrystusa.